Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie o zasadach gry Takenoko. Jest to gra, w której będziemy budować ogród dla pandy, którą cesarz Chin podarował cesarzowi Japonii. Na środku stołu umieszczamy kafelek jeziora i na tym kafelku kładziemy figurkę pandy i ogrodnika. Wszystkie kafelki tasujemy i kładziemy w stosie. Każdy z graczy otrzymuje planszę gracza, która wygląda w ten sposób, oraz dwa takie same znaczniki, którymi będziemy zaznaczać wykonywane akcje, a także po jednej karcie celu każdego rodzaju. Mamy cele związane z polami, z ogrodnikiem oraz z pandą. W pobliżu umieszczamy też potasowane karty i kartę cesarza, a także żetony usprawnień. Rozgrywka przebiega następująco. Każdy gracz w swojej turze rzuca kością pogody, aby zobaczyć, jaki bonus będzie go obowiązywał, a następnie wykonuje dwie spośród pięciu dostępnych akcji. Na kostce znajdują się różne warunki pogodowe i zaraz przejdę do tego, co one właściwie graczom dają, ale na razie omówmy sobie dostępne akcje. Akcje zaznaczamy w tym miejscu i mamy 5 dostępnych akcji. Mamy dwa znaczniki, ponieważ każdy gracz może wykonać dwie akcje i muszą być one różne od siebie. Pierwszą akcją jest dołożenie nowego kafelka pola. Wygląda to następująco. Bierzemy 3 kafelki ze stosu i wybieramy jeden, który chcemy dołożyć. Różnią się one kolorami, niektóre z nich mogą już zawierać żetony usprawnień. Wybieramy jeden, pozostałe dwa odkładamy na spód stosu w dowolnej, wybranej przez siebie kolejności. Dokładany kafelek musi spełniać jeden z dwóch warunków. Musi przylegać albo do płytki stawu, albo być dołożony do dwóch kafelków, które już się w grze znajdują. Jeżeli dokładamy go do płytki stawu, jest on automatycznie nawadniany, przez co wyrasta na nim jeden bambus w kolorze pola, czyli będzie to bambus zielony. W takiej sytuacji, jeśli chcielibyśmy kolejne pole dołożyć tutaj, bambus nie wyrośnie na nim automatycznie, ponieważ pole nie jest nawodnione. Do tego służy nam druga akcja.
Nawodnienie. Wygląda to tak, że bierzemy sobie kanał nawadniający i prowadzimy do wybranego pola. W tym momencie nadal żółty kafelek nie jest nawodniony, natomiast nawadniane są te dwa kafelki, które i tak już są nawodnione ze względu na to, że znajdują się obok jeziora. Żeby żółty kafelek był nawodniony, musimy przeprowadzić kolejną akcję nawadniania, żeby położyć ten kanał tutaj lub tutaj. Wówczas nawadnia on ten i ten kafelek. Jeżeli żółty kafelek jest nawadniany, natychmiast wyrasta na nim bambus. Dzieje się tak tylko za pierwszym razem, kiedy kafelek zostaje nawodniony. Kolejną akcją jest przesunięcie ogrodnika w linii prostej, czyli możemy go przesunąć o dowolną liczbę pól, ale tylko w linii prostej. Na kafelku, na którym zatrzymuje się ogrodnik, automatycznie wyrasta bambus. Tutaj mamy jeszcze takie usprawnienie, że jeżeli na tym kaflu dokładamy element bambusa, dokładamy go podwójnie, czyli zamiast jednego rosną nam dwa bambusy. Na jednym kafelku maksymalnie możemy mieć takiego bambusa składającego się z 4 segmentów. Kolejną akcją jest przemieszczenie pandy. Pandę przemieszcza się również w linii prostej. Jeżeli panda zatrzyma się na tym kafelku, nic się nie dzieje, ponieważ mamy tu takie usprawnienie, to jest ogrodzenie, które sprawia, że panda nie może się posilać z tego kafelka. Jeżeli byśmy poruszyli pandę w ten sposób, zjada ona jeden fragment bambusa dostępny na tym polu, który odkładamy sobie w to miejsce na naszej planszy gracza. Kolejną rzeczą jest wzięcie karty celu. Tak jak już mówiłam, mamy trzy rodzaje celów, te związane z pandą, z ogrodnikiem i z polami. Służą one do zdobywania punktów i możemy sobie wybrać, z którego stosu pociągniemy kartę. To są trzy startowe cele moje. Czyli tak, panda musi zjeść dwa zielone bambusy. Jeżeli to wykonam, jeżeli na mojej planszy znajdą się dwa zielone fragmenty bambusa, mogę tę kartę ujawnić. Na koniec gry otrzymam za to zadanie 3 punkty. Cele nie są akcją, więc możemy je ujawniać w dowolnym momencie tury naszej i no nie zawierają żadnej akcji, możemy nawet kilka celów spełnić w jednej turze. Ten cel no to są po prostu trzy bambusy żółte składające się z trzech segmentów na dowolnych polach. A tutaj musimy mieć taki układ różowych kafelków, żeby móc spełnić ten cel. I co jest najważniejsze, wszystkie te pola muszą być nawodnione. Jeżeli się przyjrzymy innym celom, Tutaj z pandą nie ma większych filozofii, bo tutaj są zazwyczaj dwa takie same bambusy albo po prostu trzy różne. Podobnie jest z polami, czyli każda karta reprezentuje jakiś układ kafelków, który trzeba spełnić, żeby wykonać cel. I należy pamiętać o tym, że wszystkie muszą być nawodnione, co symbolizuje ten znacznik kanału nawadniającego w jej prawym rogu. No i cele związane z ogrodnikiem, które mają najwięcej modyfikacji. Znaczy tak, tutaj musimy mieć czterosegmentowy żółty bambus, na dodatek na polu, na którym nie ma żadnego usprawnienia. Tutaj znowu czterosegmentowy żółty bambus, ale na polu z usprawnieniem, że panda nie może na nim jeść. Kiedy gra się kończy? Na dwóch graczy będzie to w momencie, kiedy któryś z graczy ujawni swój dziewiąty cel. Otrzymuje on wówczas specjalną kartę cesarza, a drugi gracz będzie miał jeszcze jedną turę do rozegrania. Na trzech graczy ostatnia runda rozpocznie się w przypadku spełnienia przez któregoś z nich ósmego celu. Ten gracz również otrzymuje kartę cesarza, a reszta dogrywa ostatnią turę. No i na czterech graczy będzie to w przypadku 7 celów. Pozostało nam jeszcze omówić kostkę i to, jakie ona ma efekty, co jest też fajnie rozpisane na planszach graczy. Słońce dostarcza nam dodatkowej akcji, która oczywiście musi być różna niż te wykonywane przez nas w tej turze. Deszczyk. Za jego pomocą na wybranym przez nas kafelku, oczywiście nawodnionym, umieszczamy jeden segment bambusa. Wiatr umożliwia nam wykonanie dwóch takich samych akcji podczas tej tury, czyli zamiast wykonywać dwie różne akcje, możemy wykonać dwie takie same. Jeśli chodzi o burzę, to panda przemieszcza się na dowolny kafelek, znaczy my przemieszczamy pandę na dowolny kafelek i zabieramy z tego kafelka jeden fragment bambusa. Chmura umożliwia nam wzięcie z tej puli żetonów usprawnienia i umieszczenie go od razu na polu, lub też możemy go tutaj trzymać sobie w naszej rezerwie i potem umieścić go na dowolnym polu. I ostatni znak zapytania, no to wiadomo, wybieramy sami efekt tego, co nam wypada na kostce. Te usprawnienia to jest nawóz. Kiedy na kafelku ma wyrosnąć bambus, będą tam rosły dwa bambusy. Panda nie może się pożywiać na kafelku, na którym jest to usprawnienie. No i automatyczne nawodnienie, dzięki któremu nie musimy do danego kafelka prowadzić kanałów nawadniających. To by było na tyle, jeśli chodzi o grę Takenoko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.